Siemanko, Dyszka z tej strony, zapraszam serdecznie. Po otwarciu ostatniego hobby boxa trochę już minęło, ale wyłuskałem stamtąd troszkę kart, które no, uzupełnią troszkę mój album. Niemniej jednak no, na pewno już raczej tej pierwszej serii, jeżeli chodzi o saszetki czy karty, no raczej nie będę kupować, choć gdzieś tam jeszcze z miłą chęcią bym coś otworzył. Raczej będę już teraz poszukiwał na Facebooku od jednego sprzedawcy, aby kupić po prostu komplet tego, co mi brakuje, jeżeli chodzi o karty bazowe, no bo wszystkich kart specjalnych no raczej nie będę kupować. I tutaj wkładam teraz kartę numer 46, Pogoń Szczecin, Wędrychowski wpada do mojej, tutaj do mojego albumu. Troszkę, powiem Wam szczerze, podpisów mam, z czego jestem zadowolony. W kwietniu podobno wychodzi nowa już seria, choć też do końca nie jestem przekonany, czy to dobry... Znaczy, no, powiem tak, trochę jestem zaskoczony, że tak szybko wypuszczają drugą serię, gdzie jeszcze sezon się nie skończył, no ale okej, niech będzie. Po prostu pierwsza seria dosyć popularnie przyjęła się w Polsce, dosyć fajnie, przynajmniej tak z tego co widziałem. Dobra, tu mamy kolejnego wdowiaka, 77, karta numer 106, wędruje tu na dół. Ja ogólnie jestem zadowolony, no i na pewno chciałbym całe bazówki mieć. Lecimy, Widzew Łódź teraz, więc dużo tych kart do albumu nie wleci, ale myślę, że dwie karty są dosyć fajne, sympatyczne na samym końcu. True Patriots. Mamy kolejnego gracza i to jest, o dwie karty mam z Widzewa, 143. Karta numer 143 to będzie tutaj, jeżeli chodzi ciach. Dokładnie 142, 144, a to jest 138, czyli ta karta wędruje tutaj i co za tym idzie, chyba Widzew jest w całości. Dokładnie tak, bardzo się z tego cieszę. No i tutaj szybciutko przeskoczymy koronę i przejdźmy do Jagiellonii, gdzie mamy Wdowik, numer karty 162 i tym właśnie <laughs> ruchem chyba cała Jagiellonia, nie, jednej karty z Jagiellonii. Śląsk Wrocław, no nieuzupełniony, niestety brak dużo kart. No i ostatnia karta, jeżeli chodzi o bazówkę, o Ruch Chorzów, to też Ruch Chorzów będzie uzupełniony już w komplecie i to jest Szczepan. Szczepana chyba też mam kąsek koszulki, jeżeli dobrze pamiętam. No i tutaj sobie uwaliłem troszkę album, ale to tylko strona, zawsze idzie wymienić, więc Ruch Chorzów w całości, no raczej chyba spadnie z Ekstraklasy, no i zobaczymy, ale warto taki zespół mieć. Puszcza, brakuje też jedna karta, no i lecimy. Team Spirit, mam karty do włożenia z Radomiak, Widzew Łódź i Rui Filipe. Ok, to są trzy karty i zrobimy to teraz tak, że TS29, czyli Team Spirit numer 29. Mam tutaj no, troszkę kart już uzupełnionych, choć niedużo. 26, 27, 28, 29. To będzie właśnie Radomiak, no bo tutaj logo idzie na środek. Następną kartą będzie 35, 31, 32, 33, 4 i tutaj z Widzewa w koszulce, akurat tak się złożyło, wpada tu. No i ostatni TS40 właśnie z Jagiellonii i to będzie 37, 38, 39, 30, 40, czyli właśnie tu. O, i superancko. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Team Spirit. Next Generation, no, świeci pustkami. No i przejdźmy teraz do karty Whole World. 02. Mamy tutaj Kowaczewicza jako jedynkę. No to tutaj na dwójeczkę wchodzi właśnie, o, ciach. Ja troszkę inaczej zacząłem układać ten album i dlatego tak to wygląda, ale to nie ma znaczenia, bo to jest mój album. No i cóż, na koniec właśnie wchodzą te dwie karty True Patriots. Jedna jest na 50, a druga jest Taras Romańczuk, a ta 0,5 na 50 to jest Kornel, chyba Rafa. Tak się wydaje się, że się mi go czyta. Dobra, no i True Patriots miałem do tej pory dwie karty. No i na tą chwilę to jest karta numer 3. I zrobimy to w ten sposób. Karta numer 3 idzie tu, a karta numer 6, 1, 3, 3, 1, 2, 3. To źle zrobiłem, bo ona ma iść, kurczę, w tej koszulką ma iść tu, tak, i 5, 6 idzie już tu. O! I ładnie to wygląda. Jeszcze tylko brakuje 1, 2, 3, 4, 5 kart True Patriots. Ok, czy uzupełnię ten album? Mam nadzieję, że kiedyś tak, jak seria druga się pojawi, najprawdopodobniej też kupię parę hobby boxów. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zostawcie łapeczki po więcej, no i trzymajcie się, cześć.